Robert Złotkowski, trener Przemysława Salety, który będzie go przygotowywał, już go przygotowuje do walki z Andrzejem Gołotą. Nad czym głównie skupiacie się w tych przygotowaniach do walki ze specyficznym rywalem, doświadczonym, ale już no jednak mocno, mocno zmęczonym kontuzjami?
Tak jak powiedziałem już wcześniej, na chwilę obecną, czy jeszcze mamy wytrzymałość bokserską, wytrzymałość ogólną. Kończymy drugi tydzień przygotowań. Następne 2 tygodnie, gdzie spędzimy w Krynicy Zdrój, będą to przygotowania już, będą już to sparingi, walki zadaniowe. Jeszcze po prostu, żeby się rozbić. Nie typowo pod Andrzeja, ale już będziemy tą taktykę i taktykę szykować.
A co będzie w tej walce największym atutem Przemka? Szybkość? To, że jednak w tym wieku zachował trochę większą sprawność jeszcze?
Przemek wypoczywa aktywnie i myślę, że on nigdy nie zapomniał o sporcie i zawsze będzie o nim pamiętał, także cały czas był w formie i cały czas łatwo było mi wrócić do tego, żeby tą formę podnieść, tak? Bo tak jak już powiedziałem, jest sprawny fizycznie i w dobrej kondycji. Jeszcze nie ma treningów szybkościowych, ale będziemy chcieli zbić wagę o jakieś 7 kg, żeby tą szybkość podciągnąć i będziemy się skupiać na tej szybkości, na czasie reakcji, na unikach, na dobrym poruszaniu w ringu.
No właśnie, o tej walce mówiło się od kilku miesięcy. Przemek dużo przebywał na siłowni, zrobił dużą masę mięśniową. Czy nie za dużą jednak?
Dużą masę mięśniową zrobił, jest siła, ale myślę, że podczas treningów, które będziemy właśnie robić szybkościowych, oczywiście odpowiedniej diety, zejdziemy z tą wagą w dół, także nie będzie ona przeszkadzała, bo nie będzie tej masy mięśniowej aż takiej.
Czego obawiacie się? Czy obawiacie się w ogóle czegoś w tej walce ze strony Andrzeja Gołoty? Jego siły ciosu na przykład? Przemek sam mówi o tym, że nie boi się tego mówić, że na ciosy nie jest zbyt wytrzymały.
Tak, Przemek o tym mówi, dlatego będziemy starać się unikać, żeby tych ciosów nie przyjmować, a jak najwięcej ich zadać w tej walce. Unikać tych ciosów. Wiemy o tym, że Andrzej bije bardzo mocno, ma duże doświadczenie w boksie, dlatego trzeba to wszystko wyeliminować. Trzeba wyeliminować tą mocną prawą rękę i mocne ciosy, czyli tak jak już powiedziałem, unikać ich.
Przemek mówi, że nie patrzy na to, co robi Gołota, a czy jego trener ogląda publikowane w internecie fragmenty treningów Andrzeja Gołoty? Podpatrujecie, w jakiej on jest teraz formie?
Tak naprawdę z racji tego, że czytam portal Ring Polska, na pewno oglądam, bo interesuje mnie to, interesuję się boksem, ale tak naprawdę nie ściśle tym, co robi Andrzej Gołota. Jesteśmy przygotowani na wszystko i chcemy dać dobre widowisko i chcemy wygrać tą walkę. Wygramy ją.
Naprawdę się tym nie interesujecie, bo środowisko bokserskie jednak trochę tam plotkuje o tym, jak te sparingi na Legii Andrzejowi Gołocie idą.
Tak naprawdę nas nie interesuje, plotkuje środowisko, my nie plotkujemy, po prostu nie analizujemy tego, robimy swoje, to co mamy wykonać.
Przemek, jeśli wygra, to raczej wygra przed czasem, czy na dystansie pełnym 10 rund?
Jest to dwóch znakomitych bokserów, pięściarzy. Ciężko jest powiedzieć, czy wygramy na początku, czy wygramy w środku walki, czy po prostu będzie to na punkty. Zobaczymy, czas pokaże. Przekonamy się 23 lutego.